Dzień dobry. Chciałbym zaprosić Państwa na Festiwal Kuglarzy, który odbędzie się w dniach trzydziestego czerwca do drugiego lipca w Wodzisławiu Śląskim. W czasie tych wydarzeń, tych trzech dni naszego święta cyrkowego odbędą się warsztaty dla młodzieży, przegląd festiwalowy i mnóstwo wspaniałych pokazów z udziałem najwybitniejszych kuglarzy z Polski. W piątek rozpocznie krakowska sekcja akrobatyki powietrznej z Janem Dudkiem na czele, a zaraz po nich Open Fire Show, czyli masa ognia w klimacie super złoczyńcy i super bohaterowie. W sobotę przeglądy festiwalowe, dzienny i nocny. W tym roku walczymy o tytuł sztukmistrza po cimoku i po jasnoku. Niedziela to czas na kolorowe szaleństwo z Radiem dziewięćdziesiąt, pokazy zwycięzców oraz wielki ogniowy finał wykonany przez grupę Labareda pod kierownictwem Moniki Woźniak. To wszystko i jeszcze więcej czeka na Was w Wodzisławiu od trzydziestego czerwca na wydarzeniu, na którym nie może Was zabraknąć. Festiwal Kuglarzy. To poważna sprawa.